Mistrzowie i nauczyciele. Według mnie dusza w świecie dusz jest czysta, jest bezwarunkową miłością. Więc dlaczego istnieje coś takiego jak oczyszczanie z poprzednich wcieleń, jak oczyszczanie linii rodowych, skoro wracając do świata dusz po śmierci jesteśmy oczyszczani, jesteśmy jakby obmywani od tych wszystkich doświadczeń, od tego wszystkiego, co pojawiło się na ziemi. Dusza jest czystą, bezwarunkową miłością. Trafia do świata dusz oczyszczona w świetle. Pozwala sobie na eksplorację tych wszystkich doświadczeń z ziemi, na spojrzenie na nich poprzez miłość bezwarunkową. Jednak wcielając się w kolejne życie na ziemi, wchodzi w energię danego pokolenia. Kiedy robimy oczyszczanie linii rodowych, to są one przekazywane z pokolenia na pokolenie osób, które żyją w danym momencie. Czyli te znaczniki, te przekonania, te wzorce, one są cały czas zasilane przez kolejne pokolenia. I nawet jeśli dusza po śmierci wraca, zostaje z tego oczyszczona, kiedy kolejna dusza decyduje się na wejście w dane pokolenie, w życie danej rodziny, mimo tego, że sama dusza, samo dziecko wkracza z czystą kartką, to te nalepki, te odciski pokoleniowe, samoistnie one docierają na tą czystą kartkę. Nie zawsze są aktywowane, nie zawsze są powielane, nie zawsze są ciągnięte dalej. Ale jeśli jest dany wzorzec pokoleniowy bardzo silny, to staje się on stemplem na podświadomości, kolejnym wzorcem, który jest powielany.
I z tego właśnie następuje oczyszczenie na linii rodowej. Z tych stempli, z tych wzorców, z tych przekonań, schematów, które cały czas są niesione przez tych ludzi, którzy żyją. Są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Czy to w formie mentalnej, energetycznej, czy słownej, czy poprzez zachowanie. I z tego właśnie następuje oczyszczenie linii rodowych w kronikach Akaszy. Jeśli chodzi o przekonania z poprzednich wcieleń, dusza, wybierając sobie dane ciało, ma świadomość, które lekcje nie zostały dokończone. I ona z poziomu duszy w świecie dusz jest czysta, bezwarunkowa miłość ją otacza, nie ciągnie żadnych haków energetycznych z poprzednich wcieleń. W świecie dusz istnieje tylko bezwarunkowa miłość. Dusza jest tak ciekawa, tak zafascynowana relacjami, które powstają pomiędzy ludźmi na ziemi, że decyduje się wrócić po to, aby uzdrowić starą karmę, aby uzdrowić tematy, które w poprzednich wcieleniach nie udało jej się dokończyć. Ona wybiera to sama, korzystając ze swojej woli. Wybiera te doświadczenie, tą misję, którą chce rozwinąć, wyeksplorować, poznać. I dlatego schodząc na ziemię, wybierając postać ludzką, tak ma ustaloną swoją misję, tą swoją ścieżkę, aby to, co sobie zaplanowała, to, co sobie wyznaczyła, zrealizowała w danym życiu. Owszem, zdarza się, że wybierze taką drogę, na której nie uda jej się w pełni zrealizować tego wszystkiego, co sobie zaplanowała w świecie dusz. Tych ścieżek jest przecież nieskończona ilość.
Ale jej głównym celem jest doświadczanie. I to, co sobie postanowi, to jest w większym lub mniejszym stopniu realizowane. Człowiek, będąc na ziemi, ma również wolną wolę, a nie czując tego bezpośredniego połączenia ze swoją duszą, i być może są osoby, które przez całe życie nie zajmą się tematem duchowości, mogą zrealizować te doświadczenia, te plany, tę misję duszy, a mogą w którychś miejscach pofolgować, wybrać coś innego. Czasami te doświadczenia są miłe, czasami niekoniecznie, bo zapominając o tym połączeniu ze swoim sercem, odwracamy się do niego tyłem, a ono woła, wyrywa się do tego, żeby ci pokazać, wróć do mnie. Wróć do mnie, bo poprzez swoje wnętrze jesteś połączony z prawdziwą swoją istotą, z tą swoim centrum, z duszą. I te niekoniecznie fajne doświadczenia, ta burza emocji jest takim pstryczkiem dającym ci informację. Poszukaj mnie, wróć do mnie, sprawdź, gdzie jestem. Te informacje, te światełka w tunelu, one cały czas się świecą. Ale my, stawiając przed sobą kolejne blokady, kolejne, dając się wtapiać, pochłaniając się tematami tutaj na ziemi, które skupiają naszą uwagę na rzeczach nieistotnych, powoduje, że my nie dostrzegamy tego światła. Nie wiemy, jak powrócić do swojego wnętrza, bo my tego nie widzimy. I wtedy może się okazać, że dusza, wracając do świata dusz, nie zrealizuje w pełni tego, co chciała doświadczyć, co chciała uzdrowić. Ale dla niej każde doświadczenie, nawet to, że nie udało się czegoś zrealizować w pełni, jest doskonałą lekcją, jest lekcją, za którą jest wdzięczna, którą kocha. W świecie dusz jest tylko bezwarunkowa miłość. Jeżeli chcesz zrozumieć Czym jest dusza? Musisz odstawić na bok dualizm ziemski. Tam nie ma emocji związanych z żalem, z poczuciem winy, z wściekłością, złością, ze smutkiem, z lękami. Tam jest tylko bezwarunkowa miłość. Nie zawsze jesteśmy w stanie wznieść się ponad ten dualizm, bo z poziomu ludzkiego umysłu nie jest to łatwe. Ale kiedy pozwolimy sobie wejść w przestrzeń serca, otoczyć się tą miłością bezwarunkową, wtedy właśnie odczuwamy to najgłębsze połączenie ze swoją duszą, ze swoim wnętrzem. I to jest właśnie to uczucie, które łączy nas ze źródłem. I z tego właśnie uczucia, z tego poziomu dusza doświadcza. I kiedy, będąc w przestrzeni serca, podchodzisz do niektórych tematów i patrzysz na nie właśnie z poziomu serca, znajdujesz rozwiązania. Zupełnie inaczej je widzisz, zupełnie widzisz inaczej dane zdarzenia, sytuacje, dane osoby, dane relacje. Tak właśnie patrzy na to dusza. Bez tych emocjonalnych wkrętów. Im częściej jesteś w przestrzeni serca, tym jesteś bliżej ze swoją duszą, ze swoim światłem i twoje życie staje się spokojniejsze, pełne miłości, wypełnione miłością. I z tego poziomu te wszystkie lekcje, które wyznaczyła sobie dusza, są łatwiejsze w realizacji, są delikatniejsze, są prostsze.